Siemanko, witam was wszystkich ponownie. Zagrajmy w... w Star Wars Empire at War. No cóż, poprzednim razem zakończyliśmy to failem.
Budowa w toku.
I teraz mam nauczkę i muszę zrobić więcej statków.
Budowa jednostki w toku.
O, i na Frezję na pewno nie polecę. <laughs> Dopóki nie będę mieć krążowników klasy
Budowa
Uzbrojenie w
Imperial,
zakończona.
gotowości.
nie mam na co liczyć, bo baza jest piąty level. Musimy teraz poczekać i sobie narobić troszeczkę krążowników.
Produkcja jednostki w toku. Jednostka anulowana. Produkcja jednostki w toku. Budowa jednostki w toku.
Musimy narobić, bo niestety tartanów mam aż za dużo.
Krążownik melduje się.
Szkoda, że nie mam Boby Fetta. Byłoby o wiele przyjemniej. Tu się co? Tu się stacja robi. Wszędzie się stacje budują.
Budowa zakończona. Budowa zakończona.
No prawie wszędzie. <laughs> A raczej krążowniki.
Krążownik melduje się. Krążownik melduje się.
No jeszcze napykamy ich trochę i lecimy zaraz.
Budowa jednostki w toku.
Jeszcze sobie walnę kilka.
Budowa jednostki w toku. Produkcja pojazdu w toku.
Dobra. Łączmy i zobaczmy, czy mniej więcej walka wyrównana będzie pomiędzy krążownikami.
Nawigacja na koordynaty. Cała naprzód. Jesteśmy w drodze.
No jeszcze mam dużo tych tartanów. Właśnie przez to, że mam mało krążowników, a strasznie dużo tartanów. I to może być
Budowa zakończona.
Uzbrojenie w gotowości.
Krążownik melduje się.
nie za bardzo. O właśnie, broadside'y miałem robić. I znowu bym zapomniał. Przy okazji mogę sobie walnąć sondy szpiegowskie,
Produkcja pojazdu w toku.
Krążownik melduje się.
Produkcja pojazdu w toku.
żeby zobaczyć, co tu przeciwnik ma.
Krążownik melduje się.
Tutaj mogę coś wybudować. Wybudujemy to.
Rozpoczynam budowę.
No, dobra.
Produkcja jednostki w toku.
Mhm, takie cuda masz.
Produkcja jednostki w toku. Produkcja jednostki w toku.
Cuda i dziwy. Nie z tej ziemi. O, ale mi pokazaliście, no ale już wiem przynajmniej, jakie krążowniki macie. I macie działo. Działo jonowe, to nie będzie zbyt dobre.
Tutaj krążownik klasy Broadside. Tutaj krążownik klasy Broadside.
Lekkie pojazdy i ciężkie pojazdy. Hmm. Dobra, mamy broadside'y.
Pozycja potwierdzona. Naprzód! Potwierdzam.
I zobaczymy, co to będzie. Co to będzie, co to będzie.
Produkcja jednostki w toku.
Mm.
Krążownik melduje się.
Aha, takie rzeczy, dobra. Eee, zapiszmy teraz. Zapiszmy teraz i sprawdźmy, czy będzie gites.
Punkt docelowy potwierdzony.
Bo coś czuję, że nie będzie fajnie. Tu jest jeszcze jeden krążownik, nie wziąłem go.
Bitwa taktyczna.
Trzymajmy kciuki, może tym razem wygram. Ale mamy broadside'y, to będzie o wiele lepiej. No, tutaj mamy jednego broadside'a i aż tyle tartanów. Co wyście zgłupieli?
Te nędzne siły bronią nam dostępu do tej planety.
Może najpierw poczekamy chwilkę.
Pozbądź się ich, abyśmy mogli zająć orbitę dla Imperium.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka.
Krążownik melduje się. Tutaj krążownik klasy Broadside. Czekam na rozkazy.
Lecisz gdzieś tam, tartanie.
Potwierdzam otrzymanie rozkazu.
A my tu czekamy.
Zgłaszam się. Naprzód.
Wybierz posiłki.
No niestety.
Musimy się ewakuować. Działa w gotowości.
O już, mnie tu atakują.
Działo jonowe strzel.
Już działo jonowe musiało się odezwać.
Kanonierka melduje się. Rozpoczynamy atak. Otwieram łączność radiową.
Trzeba najpierw zmieść te krążowniki, bo inaczej to po prostu nie ma szans.
Przyjąłem.
Jeszcze w dodatku baza mi cały czas przeszkadza.
W gotowości.
Już mi jednego tartana rozwali, już to widzę i słyszę i czuję.
Włączam systemy uzbrojenia. Zgłasza się krążownik.
Dobra, tartanem weźmiemy... Nie tartanem, broadside'em.
Kupić ostrzał.
Tutaj niech weźmie taką salwę rakiet. I on w ten sposób wyniszczy te
Oczekuję na rozkazy.
Działo jonowe strzel.
myśliwce. Znowu! No nie róbcie sobie jaj.
Baterie gotowe. Uzbrojenie gotowe.
Rozwaliliście go?
Zrozumiano.
Dobra.
Czekam na instrukcję. Tak jest, sir.
Yy. To lećcie tu.
Pozycja do ataku. Uzbrojenie w gotowości.
Ten tu. I teraz wszyscy muszą w generator najpierw.
Na rozkaz.
Bo mnie generator będzie denerwował.
Systemy w gotowości.
Sakramencko mnie będzie denerwował.
Skupić ogień na generatorze osłon. Lecimy. Melduję się na rozkaz.
Może ci niech rozwalą ich.
Uzbrojenie w gotowości.
Bo pamiętam, że poprzednim razem się roiły te jednostki i nie mogłem wyrzucić z hangarów ich.
Gotów do walki. Wstrzymujemy ogień dla maksymalnego efektu.
O, dobra, rozwaliliśmy
Strzel.
Zgłaszam gotowość.
generator i już nie będzie się mu pole siłowe ładować. Dobra, bierzcie się za nich.
Przyjąłem.
Bombowiec potwierdza gotowość.
Yy, bombowce hangar, chociaż nie za bardzo
Rozpoczynam nalot.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
się popiszecie. Zaraz mi broadside'a rozwalą.
Zgłaszam się.
Trzeba te statki rozwalić, bo one mnie tu denerwują.
Nawigacja na koordynaty.
Strasznie.
Zaraz będziemy na miejscu.
Potwierdzam otrzymanie rozkazu.
No już straciliśmy broadside'a niestety. Trzeba teraz porozwalać te, bo tak to mi nie za bardzo walka pomoże.
Gotów do służby.
No już widzę, że to został przyzwany ten klon korelańskiej korwety. To jest kanonierka znowu. Ale jak wiadomo, to jest korelańska. Dobra, szmychać i napieprzać.
Zgłaszam się. Otwieram ogień.
No. Coś przycina. Troszkę przycina. Dobra.
Działa w gotowości.
Yy.
Zrozumiałem. Główny silnik nie działa.
Następnych. Może właśnie przez to, że on sobie tu wzywa ich, to mi nie wychodzi. Nie wychodzi mi przez to przyzywanie tych myśliwców. Trzeba najpierw ubić te jednostki, bo one mi tu cały czas opustoszą
Formować szyk.
te wszystkie myśliwce, które wzywam poprzez hangary.
Atakujemy.
A od razu mogę przyspieszyć. Jest takie ubijanie czereśniaka.
Stała naprzód.
No, dobra. O, jeszcze jeden, dobra. Jeszcze jego rozwalimy i będzie spokój święty.
Zaczynamy atak. Czekam na rozkazy.
Albo możemy od razu na stację lecieć.
Jesteśmy na pozycji do ataku. Tu krążownik.
A tartany się rozprawią z bombowcami typu Y.
Otwieram łączność radiową. Przyjąłem.
Coś strzelają, ale ja im na to nie pozwalam.
W gotowości.
Tu jeszcze są bombowce. I zostały tylko X skrzydłowce.
Eskadra myśliwców typu TIE.
Znowu działo jonowe.
Oczekuję na rozkazy.
Opamiętajcie się.
Naprzód. Przyjąłem.
Krążowniki też.
Cel w polu widzenia.
O, jeszcze tu widzę.
Zrozumiano.
Znowu wezwał. No bez przesady. Bez przesady, ale tyle masz jednostek rebeliancie, że...
Zniszczyli nasze działa jonowe.
Co jest? Co ci rozwalili?
Zrozumiałem.
Dobra.
Na rozkaz.
Olać to, trzeba tych napieprzać.
Tak jest. Gotowi do ostrzału.
Zwłaszcza bombowce.
Melduję się na rozkaz.
Wow, no to dobra. Ten już, ten już pewnie zginie.
Zgłaszam gotowość.
Tu jeszcze weźmiemy tego.
Natychmiast! Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Trzeba napieprzać w te bombowce.
Czekam na rozkazy.
To jest bardzo niedobra rzecz dla naszych krążowników.
Straciliśmy tarczę! Straciliśmy silniki, ser! Działa w gotowości. Zniszczono nasz pokład startowy!
No, czemu wy nie idziecie tutaj i nie atakujecie?
Potwierdzam. Do ataku.
Czemu nie atakujecie? Nieusłuchańcy jedne.
Działa jonowe niesprawne. Przyjąłem.
A.
Już się robi. Tarcze zniszczone!
No.
Tu krążownik. Zniszczyli nasze działa jonowe.
Trzeba się zająć tymi myśliwcami, bo one mnie tu dość ostro zjadą.
Namierzam cel. Natychmiast.
Jak tak dalej będzie, to nie będzie fajnie.
Straciliśmy tarczę.
Dobra, hangar już rozwalamy powoli.
Otwieram łączność Radiową.
Ty lecisz tutaj, na hangar.
Melduję się. Ognia!
Albo nie, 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 nie.
Czekam na instrukcję.
Każemy tym tutaj rozwalać.
Strzelać ich działo laserowe. Przyjąłem.
Bo mnie te krążowniki zjadą.
W gotowości.
Bombowiec leci na tego.
Oczekuję na rozkazy. Cała naprzód.
No i zaraz mi następnego rozwali.
Straciliśmy turbolasery. W drogę. Zrozumiano.
Już sobie wzywamy powoli.
Tak jest, komandorze.
I sobie radzimy. Trzeba ubić te krążowniki, bo tak to mi będą cały czas przeszkadzać.
Otworzyć ogień.
I może to zaowocować klęską.
Gotów. Nasze baterie turbolaserowe zostały zniszczone.
Muro zabrzmiało.
Ruszamy.
No i następnego straciłem.
Straciliśmy pokład startowy.
Bo mnie tu stacja napieprza tymi.
Zrozumiałem.
Trzeba to rozwalić, bo te torpedy mnie zjadą zaraz.
Niszczyć ich wyrzutnie torped. Krążownik melduje się. Zaatakować cel.
Trzeba tu rozwalić.
Działo jonowe.
No, działo jonowe, niedobre działo jonowe.
Tarcze zniszczone.
Ten tu jeszcze żyje.
Zrozumiałem. Kanonierka melduje się.
Dobra, w sumie możemy to przyspieszyć.
Baterie gotowe.
No, rozwalicie to w końcu.
Uzbrojenie gotowe.
To coś, co mnie denerwuje.
Startujemy. Tak jest, sir.
E, zaraz.
Myśliwcy typu TIE na rozkaz.
Myśliwce. Kliknijcie się, myśliwce.
Na rozkaz, sir.
E, bombowce.
Za Imperium. Zgłaszam gotowość.
A bombowiec, który jest tylko jeden, niech leci tu.
Przyjąłem. Rozpoczynam nalot na wyrzutnie torped.
Na rozkaz.
Krążowniki. Zaraz, tu jeszcze są bombowce.
Bombowce zgłaszają gotowość.
To je wyślemy tu znowu. Eee, te na tego.
Na rozkaz. Rozpoczynam atak. Gotów do walki.
Krążowniki w tego.
Atakujemy cel.
Zgłaszam gotowość.
Myśliwce tutaj.
Zgłaszam się.
No. Coś mu tam jeszcze niewiele życia zostało, ale już niewiele. Dobra. Udało się. Możemy napieprzać w stację.
Strzelać bez rozkazu.
Albo lepiej w krążowniki.
Atakujemy.
Żeby tak było sympatycznie.
Tak jest. Melduję się na rozkaz.
Jedyneczka. I napieprzamy czereśniaków.
Zgłaszam gotowość.
Tu jeszcze od razu dwójeczkę damy.
Gotów do służby.
Też niech strzelają w tego,
Namierzanie.
Czekam na rozkazy.
żeby mnie nie denerwował.
Potwierdzam gotowość.
Hangar.
Eskadra myśliwców typu TIE na rozkaz.
Myśliwce niech lecą też na stację, albo niech tutaj lecą.
Podchodzę do ataku.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan.
Lasy Torton.
Zrozumiałem.
A krążowniki niech naparzają. O, włączył wolę.
Formować szyk.
To niedobrze. Nie możemy go naparzać, jest nieśmiertelny. Stacja już obrywa. Możemy wzywać kolejne krążowniki.
Rozproszyć się.
Przechwytujący.
Ach! Otarł się.
Czekam na rozkazy.
Otarł się krążownik.
Przyjąłem.
By było zgniatanie.
Ostrzał.
Ale się tylko otarł, więc nie było zgniatania. Dobra, możemy sobie Broadside'a wezwać.
Wyruszam.
Potwierdzam.
Dobra, wszyscy w stacji. O, nawet tartanów już nie mam.
Zrozumiałem.
I ty też tu naparzasz rakietami. On to może nawet stąd naparzać, jeśli się dobrze przyjrzycie. No, strzelasz?
Dowódco, ja... Melduję się.
Strzelasz czy nie strzelasz? Mam nadzieję, że strzelasz.
Czekam na instrukcję.
Strzelać tego, krążowniki. O, wypuścił salwę rakiet. Właśnie z takiego miejsca może sobie spokojnie strzelać.
Straciliśmy tarczę. Tak jest, komandorze.
No, rozwaliliście, dobra, teraz bierzcie się za tego okręta szpitalnego albo za tego, bo leci wprost na nas.
Rozpoczynamy atak. Pozycja do ataku.
Zgłaszam gotowość bojową.
Myśliwce tu naparzać.
Przyjąłem.
Działa jonowe niesprawne.
Bombowce też w stację. Zostawcie krążowniki krążownikom.
Dostajemy baty.
Możemy od razu użyć zdolność.
Gotowości.
Ale nie ma potrzeby. To jest dobre, jeśli mamy na przykład naparzać w jakieś myśliwce. Czy nawet tu pisze, że myśliwce?
Ściągnij na siebie ich ogień. Zająć pozycję do ataku.
Nie, nawet nie pisze, ale to jest dobra zdolność, jak mamy myśliwce naparzać.
Gotów. Celować w lasery.
Pozostać w formacji.
No. Już prawie.
Kolejnego ataku. Krążownik melduje się.
No i wystarczyło zrobić więcej klasy Victory, chociaż nawet nie potrzebowałem aż tyle, ale broadside'y też nawet pomogły.
Atakujemy.
Znowu działo jonowe. Dajcie sobie spokój z tym działem jonowym. A, użyjemy rakiety.
Zwiększyć ostrzał.
No, użyjesz? Coś słabo strzelasz tą salwą.
Kanonierka melduje się.
Dobra, w stację.
Zaczynamy atak.
Przyjąłem.
Myśliwce też w stację.
Wchodzę na kurs przechwytujący.
Mam tu jakieś bombowce? Nie mamy. W sumie to już możemy przyspieszyć. Nie ma nic interesującego. Znowu.
Baterie gotowe. Jesteśmy na pozycji do ataku.
Znowu działo jonowe mnie denerwuje.
Dostajemy baty. Gdzie on się podział?
No.
Nie ma gdzie uciekać.
No. Dobra, tu jeszcze jakieś transportowce zostały. To lecimy tu.
Jesteśmy w drodze.
Niech sobie krążowniki poradzą.
Zrozumiałem.
Przy okazji możemy użyć tej zdolności gdzieś tutaj.
Kupić ostrzał.
Może pomoże.
Ściągnij na siebie ich ogień.
No. E, nie za bardzo to pomogło.
Uzbrojenie gotowe. Punkt docelowy potwierdzony.
Dobra, krążowniki, lecieć tu i naparzać ich.
Lecimy. Tak jest, sir. Cel w polu widzenia.
Naparzamy, w sumie to już nawet myśliwców nie mamy.
Do ataku.
Możemy nawet użyć maksymalną siłę ognia, będzie szybciej.
Namierzamy z maksymalną siłą ognia.
Transportowce mi nic nie zrobią.
Ognia!
O, ognia, ognia! Strzelać ich! Bo wam uciekają.
Zrozumiałem.
A ty strzelaj w tego może.
Wróg w zasięgu.
Ciekawe, czy byś z nim wygrał.
Zniszczono nasz pokład startowy!
Z czym ty w ogóle jesteś dobry?
Zniszczyli nasze działa jonowe.
Tylko z myśliwcami.
Na rozkaz. Otworzyć ogień.
Naparzać ich tam, bawimy się w sumie teraz w berka. O, nie mogą sobie krążowniki trafić w takie małe pchełki.
Gotów do walki.
Gdzieś tu jeszcze jest. Tu jest jeden.
Zaatakować cel.
No, i wreszcie.
Zwyciężyliśmy.
Wreszcie. Udało się. No niestety mamy trochę strat w postaci... Yy...
Budowa zakończona.
O, jeszcze sobie od razu tu mogę lecieć. Zobaczyć. I lecimy tu.
Ruszajmy.
Tu jeszcze mam Spam T. Tu jeszcze mam. Możemy złączyć.
Naprzód. Nawigacja na koordynaty.
O, tu są piraci. To możemy zalecieć za chwilę. Nawet pięć slotów na stację. Hmm. Tu jest jeszcze krążownik.
Cała naprzód.
Yy... No i to tyle. Robimy zapis. Zapis numer dwa. Ja tylko jeszcze zobaczę, czy znowu dźwięki mi nie szaleją, bo ta gra lubi szaleć. Dobra, jest gites. Jak jest git majonez, to możemy lecieć.
Tak.
Tylko jaką tu mam armię? Teraz tak, pasuje wszędzie zrobić stację tam, gdzie mam poziom trzeci.
Rozpoczynam budowę. Budowa obiektu w toku.
Tak, żeby po prostu obrona była, żeby mnie nic nie zaskoczyło ze strony rebeliantów.
Budowa w toku. Rozpoczynam budowę.
Dobra, jak tu mamy armię? No nawet jest spoko, dobra, atak.
Inwazja rozpoczęta.
O, czyli tu i tu muszę ręcznie, ale jazda. Ale to i tak będzie wynik, rzecz jasna. Jaki? Dobra. Mamy czołgusy.
Wybierz posiłki.
I co robimy? Wzywamy generała Wirsa, Maksymiliana Wirsa.
Przyjąłem koordynaty.
Bierzemy artylerię Spamti, Dartha Vadera
Wprowadzam koordynaty.
Zniszczenie baz naziemnych rebeliantów znajdujących się w tej okolicy powinno nam pomóc w walce w przestrzeni kosmicznej.
i piechotę. No dobra. I od razu weź sobie
Zajmij się tym.
Rozstawiam szturmowców.
desant szturmowców. Szturmowców, przepraszam.
O, już słychać Dartha Vadera. Dobra, żołnierze, idźcie tu.
Tak.
A Darth Vader. O, widzicie, jeszcze pole ma siłowe. Teraz mu się włączyło.
Jak sobie życzysz.
Musimy przejść niestety przez pole siłowe, żeby tego czereśniaka rozwalić.
Budowa wieżyczki rozpoczęta.
Oczekuję na rozkazy.
Dobra, wy będziecie pilnować bazy. Na razie.
Czekam na rozkazy.
A my idziemy generałem Wirsem, tak?
Przyjąłem.
Pułkownik, przepraszam, ale nadajesz się na generała Wirsie.
Zlokalizowaliśmy wroga.
Może czołgi weźmiemy.
Batalion w gotowości. Czołg typu T zgłasza gotowość.
Budowa zakończona.
Zgłaszam gotowość.
Czołg typu T. Idziesz tu, Wirsie.
Doskonały wybór.
Yy, co jest?
Budowa zakończona.
Wow!
Co rozkażesz, generale?
Nieładnie, zaraz mi tu zniszczą.
Zgodnie z rozkazem. Tak jest, generale.
Trzeba uważać właśnie na te artylerie, one są strasznie... Jak widzicie, wystarczyła jedna salwa, żeby mi dosłownie armię szturmowców rozwalić.
W gotowości. Melduję się na rozkaz. Zrozumiałem. Jestem tutaj. Zrzucam dodatkowych żołnierzy.
Dobra, coś tam zgnietli, a my czołgami jedziemy.
Zgłaszam gotowość.
Za dużo ci się wydaje.
Jednostka została zniszczona.
Darth Vader, co ty możesz zrobić? Tu się nic nie dzieje, to idziesz tu.
Zgodnie z rozkazem imperatora.
Gotowości.
Od razu
Jednostka została zniszczona.
Ruszam.
zgnieciemy piechotę.